To, co tutaj widzicie, tak, to jest nowy niszczyciel czołgów. Trochę przypomina w sumie czołg ciężki, w sumie E4. Patrząc na działo, to bym powiedział taką lodówkę, taką gwiazdę śmierci. Tak, jest to nowy niszczyciel czołgów, ale składak. Cześć, witajcie, ja nazywam się Hincul i dzisiaj powiem Wam szczegóły nowego sezonu, gdzie będziecie mogli zdobyć ten oto nowy niszczyciel czołgów za jedyne 6000 golda. 10. poziom, nacja Mercenaries, czyli najemników, składaków. Ten pojazd będziecie mogli sobie kupić, jeżeli właśnie wydacie na nową przepustkę w nowym sezonie. Nowy sezon zaczynamy już od wtorku, a będzie trwał on aż do 21 listopada. Co więcej w tym sezonie zobaczymy. Słuchajcie, będzie naprawdę sporo, sporo nowych pojazdów, ale nie wszystkie zobaczymy od razu w tym sezonie, aczkolwiek nowy tryb, który wejdzie, czyli halloweenowy, tam te pojazdy również się pojawią i również Wam powiem, jak one będą się nazywały. Nie powiem Wam dzisiaj na temat ich parametrów, ale zobaczycie mniej więcej, jak one będą wyglądały i jaką nazwę będą nosiły. Tak więc słuchajcie, przechodząc do całego sezonu, który zaczniemy już od 26 września, tutaj będzie 3 przepustki standardowo, słuchajcie, za darmo. Tu zdobywamy tylko i wyłącznie za poziom setny czołg Emil 1951. To jest, można powiedzieć, taka główna nagroda, jeżeli nic nie wydacie. Dodatkowo mamy dowódcę 2D i różne inne pierdoły. Jeżeli wydacie 2000 golda, dodatkowo do tego Emila doskoczy Wam jeszcze Skodzianka T40, czyli szósty poziom czołgu średniego nacji czechosłowackiej za 25 level. Dodatkowo za 75 level dostaniecie chińskiego Lighta M41D, gdzie jest naprawdę bardzo dobrym pojazdem, jeżeli ktoś oczywiście lubi lighty. I mamy jeszcze pełno innych pierdół. I za poziom setny zdobywamy nowy pojazd, a jest to Bandyta, tak, Bandit, ten oto pojazd. Połączenie też innych pojazdów. Tutaj widzę kadłub od chyba Leoparda, wieża od jakiegoś radzieckiego pojazdu, działo, nawet jeszcze nie wiem, ale mam nadzieję, że zaraz Wam powiem, jakie parametry ten pojazd posiada. Ten pojazd będzie jako główna nagroda za wydanie 2000 golda, a jeżeli ktoś się zdecyduje na wydanie 6000 golda, czyli ten maksymalną tą przepustkę, maksymalny ten level, który osiągniemy, wydając te 6000 golda, dostajemy właśnie ten oto nowy Tedek. I jest to pojazd z drugiej wojny połączenie. Kadłub, bym powiedział, chyba Tygrys, Pantera, coś takiego, raczej Tygrys. Wieża od E4, a działo od niszczarek na 10 poziomie, czyli brytyjskie niszczarki Gwiazda, jak i również lodówka. Działo 183 mm. Takie połączenie, bym powiedział, takiego właśnie, takich pojazdów, składak nam wychodzi nieziemski, ale czy dobry? Zaraz również powiemy sobie o tym, popatrzymy na jego parametry. To są wszystkie nagrody, które Wam powiedziałem, plus w tym ostatnim pakiecie mamy jeszcze dowódcę, który już był chyba kiedyś do zdobycia, dowódca 3D, Phantom of Falun, laska taka futurystyczna trochę, no i tego dowódcę również będziecie mogli zdobyć. Ogólnie podsumowując to wszystko, tutaj już nie będziecie mogli zdobywać kart, a zamiast kart wchodzą, a w sumie wracają skrzynie. Najpierw były skrzynie, później skrzyń nie było, teraz wracają z powrotem. Tak więc tak, zdobywamy razem tych war chestów. Jedną to jest chyba taka ta podstawowa, 4, nie wiem jakie to, ale w każdym razie tutaj mamy razem chyba ich jest 5, tak. Mamy pojazdy. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery pojazdy są do zdobycia i dowódców, a w sumie czekajcie, 4, 5 pojazdów jest do zdobycia, tak, bo jeszcze jest tutaj pojazd. Mamy dwóch dowódców, jeden 2D, jeden 3D i wiele, wiele innych pierdół. Jeżeli, no, dni konta premium też jest bardzo dużo, jeżeli chodzi o złoto, jeżeli ktoś zastanawia się, czy wydać 2000 golda, czy się opłaca, zdecydowanie się opłaca, bo z powrotem to dostaniecie, a nawet ciut więcej, tak więc zdecydowanie się opłaca, a zdobywacie pojazd z zimnej wojny. Jeżeli ktoś po prostu interesuje się tamtym trybem, no to tutaj na zimnej wojnie otrzymacie nowy pojazd. Zaraz przejdźmy sobie właśnie najpierw może do parametrów tego pojazdu. Jeżeli chodzi o zwroty, jeżeli ktoś posiada te pojazdy, które wymieniłem, czekajcie, tutaj mamy zwroty, czyli tak, za Emila dostajemy 4 bańki, za Skodziankę otrzymujemy prawie półtorej bańki srebra, a za Lighta 2 miliony 600, tak.
Tyle kasiury dostaniemy zwrotu, plus będzie oczywiście paczka darmowa w sklepie premium dla wszystkich. Tutaj mamy 3 dni konta premium i różne boostery. To już od wtorku. I teraz zobaczmy sobie parametry tych pojazdów, co one sobą reprezentują. To jest druga era bandyta, tak, z drugiej ery bandyta, połączenie leoparda z wieżą od chyba jakiegoś Ruska i działo. Druga era, czołg średni. Jeżeli chodzi, oczywiście czołg premium, jeżeli chodzi o bonus do zarabiania 65%, inne bonusy po 10%, jeśli chodzi o punkty wytrzymałości 2600, konie, ile ten pojazd posiada koni, koni mechanicznych oczywiście, 950, ilość koni na tonę 22, niedużo, prędkość maksymalna 70 km na godzinę, prędkość do tyłu 32, ciekawa sprawa. Jeżeli chodzi o obroty, obrót kadłuba 50 stopni na sekundę, wieży 36 i opuszczanie działa. I tu już widzę największy problem tego pojazdu, minus 6 stopni. Doskonale wiecie, że obecnie są takie mapy, gdzie jednak to opuszczanie działa jest zdecydowanie na propsie, czyli bardzo, bardzo wskazane jest dobre opuszczanie działa, aczkolwiek słuchajcie, w każdym pojeździe możemy się odnaleźć, znajdziemy jakąś pozycję dla tego pojazdu. Jeśli chodzi o podnoszenie 14 stopni i teraz tak, penetracja 408, 420 i to również nie jest dobra wiadomość. Patrząc na naszych konkurentów na tej samej erze, gdzie pojazdy mają nawet powyżej 500, to jest słabo, bardzo słabo. Uszkodzenia owszem spoko, jak na czołgu ciężkim 550, ale ta penetracja nie zachwyca, a różnica pomiędzy pociskami premium, słuchajcie, a tymi zwykłymi 408 do 420 to nie jest duża, a na pewno będziemy starali się raczej szukać tej penetracji większej. Tylko że widzę <laughs> kolejny problem. Zobaczcie, na podstawie mamy pociski APCR z naprawdę bardzo dobrą prędkością 1785, ale z mniejszą penetracją, tylko 408. A jako pociski drugie, gdzie tutaj mamy ciut większą penetrację, mamy 420 peny i prędkość pocisku tragiczna 905, dlatego że jest to pocisk hit. Naprawdę wcale tym pojazdem bym się jakoś tutaj mocno nie podniecał, bo nie ma czym, tak naprawdę nie ma czym. Resztę parametry to chyba nie ma sensu już o nich mówić, bo to nie ma aż takiego dużego znaczenia, bo pojazd dla mnie bardzo, bardzo przeciętny. Patrząc na te pojazdy, które mamy na drugiej erze, gdzie tam maszyny są niesamowicie dobre, patrząc nawet na same Leopardy i tak dalej, jest naprawdę tam sporo fajnych czołgów. Kolejny pojazd. Tak, aha, jeszcze pokażę Wam mniej więcej, jak on będzie wyglądał. No, wieża od radzieckiego pojazdu, działo prawdopodobnie też, kadłub Leoparda. Śmiesznie to ogólnie wygląda. Taki składak. Będzie to pierwszy składak na zimnej wojnie, o ile dobrze pamiętam.
No i patrząc nawet na pancerz, to tutaj też nie ma jakiegoś ach i och, tak? I przechodzimy dalej do kolejnego pojazdu i tutaj mamy właśnie ten oto pojazd nowy, a on będzie nam się nazywał Bezwzględny. Tak, bezwzględny, ale czy tak naprawdę będzie? Zobaczmy jego parametry. Jest to dziesiątka, czyli druga wojna i zobaczmy na parametry. Oczywiście bez bonusów jest to taka ala niby premka, czołg specjalny. Tutaj nie mamy dobrych bonusów do zarabiania. Punkty wytrzymałości, przypominam, jest to niszczyciel czołgów. Punkty wytrzymałości 2000 koni. Ten pojazd będzie posiadał 750 koni mechanicznych. Jeśli chodzi o ilość koni na tonę, słabo, niecałe 12 koni na tonę. Prędkość maksymalną 38 km osiągniemy na tym pojeździe i prędkość cofania bardzo słaba, tylko 12. Jeżeli chodzi o obroty, też to nie wygląda zbyt dobrze, dlatego że mamy 28 stopni kadłub i wieża 16 stopni. Opuszczanie działa minus 6 stopni. O ile dobrze pamiętam, E4 również posiada minus 6 stopni, tylko że patrząc tutaj na to działo, no nie wiem, czy nie będzie jakichś tam większych problemów. Zobaczymy. Zobaczymy. Tego pojazdu akurat jestem ciekaw, dlatego że ma potężne działo, tak jak właśnie lodówka, jak i również Gwiazda Śmierci. I dodatkowo tutaj mamy, słuchajcie, niepełny obrót wieży, tylko 90 stopni na lewo, 90 stopni na prawo, tak samo jak na E4. Jeśli chodzi o podnoszenie działa, 15 stopni do góry i penetracja. Na podstawie APeki, tak, to są APeki 310 penetracji. Jeżeli chodzi o uszkodzenia, 1150. Ja często grając właśnie lodówką wożę takie pojazdy, takie pociski, przepraszam, wożę takie pociski, dlatego że no, czasami po prostu jest lepiej użyć tego APK, gdzie używając pocisków tych heshów nie zawsze wejdzie nam za tą pełną wartość, czyli za 1450. Tam różne są wartości i czasami ten apek może się przydać. Jeżeli chodzi właśnie o drugie pociski, są to hesze, tutaj penetracja 230 i jako trzecie pociski są to oczywiście burzaki z penetracją tylko 92, ale największe uszkodzenia 1650. Czas skupiania 3,1, jeśli chodzi o celność 0,40. Taką mamy celność. Jeśli chodzi o przeładunek, aż 33 sekundy. Dużo, bardzo dużo bym powiedział. Nie pamiętam, ile ma gwiazda i ile ma lodówka. Nie pamiętam tego, ale na pewno nie jest to taka wartość. Nawet patrząc na te uszkodzenia na minutę, niecałe 2100 to nie jest dużo.
I teraz, co najważniejsze, ilość pocisków posiadamy tylko 20. Jeśli chodzi o prędkość, również słaba, 830, ale na gwieździe i na właśnie F-fale 183 też chyba nie ma lepiej. Tak to mniej więcej wygląda. Jeżeli chodzi o zasięg spota, 380 metrów. Jeśli chodzi o ten pojazd, na pewno tutaj będziemy mieli, no tak, jest to połączenie właśnie, nie wiem, to jest chyba, nie wiem, Tygrys, tak mi się wydaje, kadłub z Tygrysa, wieża E4 100%, no i działo od Brytyjczyków. I patrząc na ten pojazd, ten pojazd prawdopodobnie będzie miał dużo lepszy pancerz niż taka lodówka, chociaż lodówka ma dużą zaletę, gdzie ma dobre opuszczanie działa, bo minus 10 stopni. Jak pojazd wygląda dalej, zobaczmy sobie. Tutaj z tyłu jakieś osłony, po bokach tutaj też mamy jakieś osłony. Jest to pierwsza niszczarka, jeśli chodzi o 10 tier, jako pojazd ten składak z tej nacji najemników. Tak, patrząc tutaj na pancerz, ta wieża mniej więcej tak samo właśnie jak na E4, zresztą tutaj nawet kadłub też jest dobrze opancerzony. No i tyle jeśli chodzi o te dwa pojazdy. Jeżeli chodzi o takie większe szczegóły, jeśli chodzi o nowy sezon, no to Wam już powiedziałem. Wszystkiego również się dowiecie, patrząc na to, co tutaj się znajdzie w tym nowym sezonie we wtorek. Zrobię oczywiście dla Was live'a i zobaczymy sobie mniej więcej te nagrody, które będziecie mogli zdobyć, ale tu wszystko mniej więcej jest opisane, co możemy zdobyć i tak dalej. Czy sezon wygląda jakoś imponująco? Nie, nie wygląda. Dlaczego nie? Dlatego, że mamy non-stop to samo. Co dali takiego do zdobycia, jeśli chodzi o pojazdy na drugą wojnę? Trzy pojazdy, które już są dość dawno wprowadzone, czyli Skodziankę T40 Emila, gdzie jest słabym pojazdem. Jedyne co z tych pojazdów, które tutaj dają, jeśli chodzi o drugą wojnę, no to Light jest dobrym, dobrym pojazdem, naprawdę bardzo dobrym. Chiński Light jest naprawdę niezłym pojazdem. No i nie wiem, jak ten pojazd, ta niszczarka, ten składak, jak ona będzie się prezentowała, ale słuchajcie, chodzi o to, że nic takiego nowego nie mamy, jeśli chodzi o sezon. Później mają dodawać nową, starą mapę. A co takiego? Co takiego ta mapa? Aha, tu jest właśnie skrzynki, skrzynki wracają, tak więc już nie będziemy mieli kart, mamy teraz z powrotem skrzynki. I mamy również więcej medali na zimnej wojnie, kolejna transza, nowa fala, już trzecia, wkroczy na zimną wojnę. Tak naprawdę ja tych medali w ogóle nie kojarzę. Nie wiem, co to są za medale. Grając na drugiej wojnie, no to widzimy, znamy te medale, tak? A tutaj Kompletnie w ogóle <laughs> mnie to ani tam jakoś nie rajcuje, ani tak, żebym ja tam patrzył, co to za medal dostałem czy coś. Kompletnie mnie to w ogóle nie bawi. Dla mnie dalej mogłoby ich nie być, jedynie co tam masterki mogłyby wpadać i tyle. Jeżeli chodzi o nowość, no to tutaj będziemy mogli sobie, nie wiem po co to jest tak naprawdę, będziemy mogli sobie urządzać nasz garaż. Jak to będzie wyglądało, sami zresztą zobaczcie. Tak więc teraz będziecie mogli sobie urządzać wasz garaż. Tak, będziemy mogli mieć Simsów w grze World of Tanks. Tak, będziemy mogli sobie urządzać, co tam chcecie wstawić i tak dalej, tylko nie wiem, jaki to ma w ogóle sens z rozgrywką, kompletnie tego nie obczajam. Tutaj, tak jak wczoraj mówiłem podczas live'a, oni poszli bardziej właśnie w ten deseń jakiejś zabawy, jakiegoś nie wiadomo czego, nie tak jak na przykład na PC-cie, gdzie oni poszli znowu w deseń na przykład lepsza optyka, lepszy dosyłacz, jakieś tam złote, jakieś tam nie wiadomo jakie, jakieś kolory im podawali, tak żeby to było po prostu jeszcze lepsze wyposażenie na pojazdach. No to tutaj widzę, Wargaming konsolowy poszedł w inny deseń, będziemy mogli się bawić w garażu, ustawiać sobie garaż, tu jakieś tam podnośniki, jakieś przestawiać czołgi, no bezsens totalny, bezsens totalny, nie wiem, co oni z tej gry robią, no ale to jest moje zdanie. I teraz jeszcze wracając do rzeczywistości, no to będziemy mieli z powrotem oczywiście na Halloween, tak, będziemy mieli tryb Halloween. I co takiego w tym trybie się odnajdzie, znajdzie? Tak, znajdą się nowe pojazdy i to będzie tryb Halloween, gdzie będą walczyć obcy z mumiami. Nowy pojazd Faraon, zemsta jakaś, czy tam furia Faraona, ten nowy pojazd, ale to będzie pierwszy pojazd z trybu Halloween, który znajdzie się na zimnej wojnie. Jak on wygląda? Ano wygląda w ten sposób. Będzie zemsta Faraona, tak, będziecie jeździć, bo ja tam na tym trybie aż tak dużo nie gram, będziecie jeździć na zimnej wojnie i będziecie mieli zemstę Faraona, furię Faraona. Nie wiem, jakie on ten pojazd właściwości będzie posiadał, na razie nie mamy takich informacji. Drugim pojazdem będzie pojazd również z tego trybu halloweenowego, ale on się znajdzie w bitwach przecież normalnie na drugiej wojnie. Roswell XM66F i to będzie niszczyciel czołgów. Tak on mniej więcej wygląda, takie połączenie Astron Rexa chyba, coś takiego, nie? Tutaj ta wieża tak bardzo podobna w sumie jest. No, tu takie obce będą jeździły tym pojazdem. No i co do obcych, to będziecie mogli mieć również pojazdy latające, no sporo jakichś tam innych takich bajerów w tym nowym trybie halloweenowym. A dlaczego w nowym? Ano dlatego, że będzie na nowej mapie. Jeśli chodzi o nowych dowódców 3D, jeśli rozpocznie się ten tryb halloweenowy, będziemy mieli nowego dowódcę 3D i ten mi się najbardziej podobał. Wierzcie mi, najlepszy dowódca 3D. <laughs> Tylko zastanawiam się, na jakim czołgu on będzie jeździł. Może na Tusku? Steven, tak, poznajcie nowego dowódcę 3D, Steven Commandier 3D. Świetnie wygląda, kapitalnie zrobiony, o takie oczka, taką minę wam zrobi. Jak przegra tę bitwę, to będzie wina Tuska. To będzie pierwszy dowódca 3D z trybu Halloween, a kolejny to będzie ten, tak, taki oto dowódca 3D będzie mógł jeździć w waszym pojeździe. I pierwszy raz na nowej mapie, no w sumie na starej mapie <laughs> i mapa autostrada. Na tej mapie będziemy mieli tryb halloweenowy, tak więc przygotujcie się, będziecie ogrywać nową mapę w trybie halloweenowym, już nie Prochorowka, tylko autostrada. Tak więc słuchajcie, obce versus mumie będą od 17 października. Już w sumie nie tak długo musimy czekać na to. Tak więc słuchajcie, podsumowując, nowy sezon dla mnie nic nowego. Aha, jeszcze wróci mapa Fiordy, o niej nie powiedziałem, tak, mapa Fiordy wróci. O ile zdążę dzisiaj, postaram się wrzucić wam bitwę na tej mapie, tak dla przypomnienia, żebyście sobie utrwalili, jak ta mapa wyglądała. Wróci mapa Fiordy, to akurat jest dobra informacja. Kolejna stara, nowa mapa powróci do gry World of Tanks. No i podsumowując ogólnie sezon, słuchajcie, nic nowego, oprócz pojazdów nic nowego, nic tutaj nie mamy jakiegoś rewelacyjnego, no oprócz oczywiście skrzynek, no bo skrzynki wrócą, tak? Już nie będą karty, tylko będą skrzynki. No i co tutaj można więcej, słuchajcie, powiedzieć? Parametry znacie, szczegóły znacie, oczywiście robimy live'a we wtorek, witamy nowy sezon i co? Z mojej strony to wszystko, dziękuję Wam. Dzisiaj będzie jeszcze kolejny film, czyli ogłoszenie zwycięzców ostatniego giveawaya i kto wie, czy może mi się uda wrzucić właśnie bitwę z mapy Fiordy. Trzymajcie się, miłego dnia, do usłyszenia, hej.